Pierwsza część konferencji po meczu Ślęza Wrocław, VBW Arka Gdynia, pani trener Jelena Škerović, Julia Niemojewska. Pani trener, kilka słów komentarza o meczu, poproszę.
No, gratulacje na Ślęzę na bardzo dobry mecz. Wiemy, że zawsze tutaj granie w meczach jest bardzo ciężko i że Ślęza gra bardzo, bardzo dobrze tutaj u siebie. Gratulacje dla mojego zespołu, bo na końcu to wygraliśmy. Mieliśmy duży problem, to po tej przerwie chyba kadrowej to tak musi być, ale to nie było widać u Ślęzy. Nam dzisiaj największy problem był, bo wszystko, co dogadaliśmy się, te reguły, które mieliśmy przed meczem, dopiero na końcówkę ostatniej kwarty zaczęliśmy w niektórych momentach wykorzystać i kiedy to zrobiliśmy, no to doprowadziliśmy Ślęzu do ostatniej sekundy w ataku, oddawać rzuty takie nieprzygotowane i też mieliśmy przechwyty w tych momentach, także jeszcze raz gratulacje, myślę, że był bardzo dobry mecz, dużo było zmian prowadzenia i że oba zespoły zagrała dzisiaj dobrą koszykówkę. I no idziemy dalej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Julia Niemojewska.
Tak jak trenerka powiedziała, po takiej przerwie zazwyczaj się gra takie troszeczkę cięższe mecze, szczególnie że trafiłyśmy na zespół z Wrocławia, szczególnie u siebie grający, więc było to naprawdę trudne zadanie, ale myślę, że przyda nam się to przed kolejnym środowym spotkaniem z Turcją, więc myślę, że to było dobre pobudzenie przed tym, żeby skupić się bardzo mocno na środowy mecz. Wrocław zagrał bardzo dobrze w obronie. Na szczęście udało nam się to przełamać i wygrałyśmy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Druga część konferencji, trener Arkadiusz Rusin, Stephanie Jones. Panie trenerze, kilka słów komentarza, poproszę.
Gratulacje dla zespołu z Gdyni. Cóż, na pewno szkoda porażki. To nie był zły mecz w naszym wykonaniu. Może troszeczkę zabrakło wyrachowania, jak objęliśmy prowadzenie na 7 punktów. I tak naprawdę szybko przeciwnicy wrócili do tego meczu. W końcówce zdecydowało, nie wiem, doświadczenie, umiejętności. One w trudnych sytuacjach pocelowały, jak zresztą 8 razy dwie zawodniczki na placu, a nam tego brakuje. No, my jesteśmy czytelni, nie może cała gra się opierać na Stefie, która gra naprawdę bardzo dobry sezon i w każdym meczu jest mądrym graczem, co mnie tylko cieszy, ale ona potrzebuje graczy obwodowych, żeby była to uzupełnienie na placu, no, bo wtedy jest miejsce, tylko my mamy miejsce, ale dla nas kosz jest za mały, bo nie możemy pocelować.
Dziękuję. Steph, a few words about the game.
Yeah, I think for 3.5 quarters, we played really great basketball. We were sharing the ball, getting stops on defense, and just that last end, we could have had a few more possessions where we took care of the ball, got more stops, and I mean, that just really swung the game into their hands. Yeah, other than that, I think we played really good, though.
Okay, thank you.